Trzy tipy na udaną relację. Randki. Randka nie musi być w super drogim miejscu, może to być randka w domu, może to być randka w salonie, o której mówiłam zresztą w ostatnim podcaście. Ale to, co jest najważniejsze, to uważność na siebie, ciekawość siebie i pamiętajcie o tym, żeby patrzeć sobie w oczy. Pamiętajcie o sobie przy takich małych rzeczach jak do widzenia, dzień dobry, jak jakaś wiadomość w ciągu dnia. Zastanów się, czy witacie się buziaczkiem, czy może wchodzisz do domu, spieszysz się, masz w rękach zakupy, torby i od razu się tym wszystkim zajmujesz i rzucacie sobie cześć. A co jakby zmienić to na buziaczka? Co jakby zmienić to na takie krótkie przytulenie, które tak naprawdę nie zabierze ci dużo czasu, a bardzo dużo da dla twojej relacji. Oprócz randek, które są raczej raz na 2 tygodnie, o ile są raz na 2 tygodnie, to jest wtedy ekstra, to czas dla siebie w ciągu dnia 15 minut to nie jest dużo. 15 minut, żeby zapytać się siebie, jak się czujesz, czy potrzebujesz mnie do czegoś, jestem tobą zainteresowana i jakie emocje towarzyszyły ci w ciągu dnia. Chcę cię zobaczyć. To jest taki czas, który, wiecie, nie spędzacie oglądając razem czegoś, co też jest ekstra. To jest czas, który spędzacie patrząc sobie w oczy, zaciekawiając się sobą. A telefony są gdzieś somewhere. Dajcie znać, czy te 3 tipy są Wam znane, bo wierzcie mi, że są to naprawdę drobne rzeczy, ale mają ogromną moc. Cudownego spędzenia czasu razem Wam życzę.